Tam zdradzi koszulką, to jest MCS. Motocyklowe Centrum Techniczne oczywiście. Oczywiście z Warszawy. Dokładnie tak, no i właśnie tutaj w Markach Warszawa. Zmiana na fotelu lidera, kolegów z jednego teamu. 88 zmienia 98, chwila dla fotoreporterów, a my czekamy na kolejne emocje, bo na trasie Karolina
Ale twarda dziewczyna.
No.
Miechowska, która niestety pomyliła się.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nie, nie pomyliła się, ale...
Ale przywaliła, jaka to jest twarda laska.
No. Ale dopierdziela równo, nie?
Sekunda kary dla Karoliny Miechowskiej, natomiast numerem 66 już kończy, będzie świetny czas. Kochani, Paweł Zachariasz, 49.03. Proszę poczekać chwilę, bo tutaj szykuje się bardzo dobry wynik i być może zmiana, znowu zmiana na pozycji lidera. A Karolina Miechowska po upadku kończy
Chyba się coś stało.
z czasem minuta 01.37.